Dwa złote, dwa tysiące trzynasty rok, Niszczyciel rakietowy Warszawa, Stop Nordic Gold, średnica dwadzieścia siedem milimetrów, waga osiem przecinek piętnaście setnych grama, nakład osiemset tysięcy sztuk. O R P Warszawa, projekt sześćdziesiąt jeden M P, był drugim polskim niszczycielem rakietowym i trzecim okrętem o tej nazwie. Zbudowano go w latach tysiąc dziewięćset sześćdziesiąt sześć do tysiąc dziewięćset sześćdziesiąt dziewięć w Nikołajewie jako duży okręt zwalczania okrętów podwodnych projektu sześćdziesiąt jeden. Wcielony w grudniu tysiąc dziewięćset sześćdziesiątego ósmego roku do floty Morza Czarnego, w listopadzie tysiąc dziewięćset sześćdziesiątego dziewiątego otrzymał nazwę Smiełyj, Odważny. Najpierw przeznaczony był do zadań dozorowych, później również do zwalczania okrętów podwodnych. W latach tysiąc dziewięćset siedemdziesiąt dwa do tysiąc dziewięćset siedemdziesiąt cztery przeszedł modernizację do standardu sześćdziesiąt jeden M P i później trafił do floty bałtyckiej. Po wydzierżawieniu Polsce został przeprowadzony przez radziecką załogę na przełomie października i listopada tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego siódmego roku. Podniesienie polskiej bandery wojennej oraz chrzest odbyły się dziewiątego stycznia tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego ósmego roku w Gdyni. Matką chrzestną była Krystyna Antos, pracownica Huty Warszawa. Wchodził w skład trzeciej flotylii okrętów. Na przełomie tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego drugiego i tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego trzeciego roku został odkupiony od Rosji. Podczas służby pod polską banderą przebył około czterdziestu tysięcy mil morskich. Ostatni raz jego banderę opuszczono w Gdyni piątego grudnia dwa tysiące trzeciego roku. Później w dwa tysiące piątym roku został złomowany w Gdańsku. Dowódcami okrętu byli komandor porucznik Jerzy Wójcik, komandor porucznik Zdzisław Płaczek i komandor podporucznik Krzysztof Maćkowiak. Miał trzy tysiące osiemset pięćdziesiąt ton wyporności standardowej, wymiary sto czterdzieści sześć na szesnaście na siedem metrów, napęd stanowiły cztery turbiny gazowe o mocy siedemnastu tysięcy sześciuset pięćdziesięciu kilowatów każda. Osiągał prędkość maksymalną trzydziestu pięciu węzłów i ekonomiczną osiemnaście węzłów. Zasięg przy prędkości ekonomicznej wynosił pięćset mil morskich, a przy trzydziestu węzłach dwa tysiące siedemset mil morskich. Załoga liczyła trzysta piętnaście osób. Autonomiczność dwadzieścia dób. Uzbrojony był w dwie podwójne siedemdziesięciosześciomilimetrowe armaty uniwersalne A K siedemset dwadzieścia sześć i cztery sześciolufowe trzydziestomilimetrowe armaty morskie A K sześćset trzydzieści M oraz cztery pojedyncze wyrzutnie K T dziewięćdziesiąt siedem rakiet przeciwokrętowych, dwie podwójne wyrzutnie Z I F sto jeden rakiet przeciwlotniczych, pięćset trzydziestotrzymilimetrową pięciorurową wyrzutnię torpedową P T A trzydzieści trzy sześćdziesiąt jeden i dwie dwunastoprowadnicowe wyrzutnie R B U sześć tysięcy rakietowych bomb głębinowych oraz dwie pojedyncze siedemdziesiąt trzy milimetrowe w miejsce poprzednich czterdziestopięciomilimetrowych armaty salutacyjne. Było na nim lądowisko dla śmigłowca W trzy R M Anakonda.